Sekundach. O.
No. Dzień dobry. Dzisiaj robimy live'a z gościem, a temat mamy taki. Dlaczego nie jesteśmy szczęśliwi w pracy? Moim gościem jest Radek Wyrzykowski. Cześć, Radek.
Cześć, Filip.
Wygrzebałem taką informację z raportu Gallupa i przeczytam ją w całości. Źródłem jest strona Lean Passion. Najnowszy raport Gallupa State of Global Workplace Report 2024 odsłania zaskakujące dane. Aż 41% pracowników globalnie doświadcza codziennie silnego stresu, a zaangażowanie pracowników w Polsce plasuje się na niepokojąco niskim poziomie zaledwie 10%. Z czego to wynika i dlaczego Polacy są na tej skali tak nisko?
Zacznijmy od tego, że Gallup rzeczywiście zna się na swojej robocie, bo robi to od prawie 100 lat, więc warto mu zawierzyć. Trend jest niepokojący. Myślę sobie, że z kilku kwestii ja mogę posłużyć się tym, co ja wiem, a miałem okazję w tym roku przeprowadzić ponad 120 wywiadów z osobami, doświadczonymi specjalistami z różnych branż, którzy dzielili się swoją historią i główna rzecz, która wynika z tych rozmów, jest taka, że najczęściej osoby czują się niedopasowane do miejsca pracy, mówiąc delikatnie, w którym obecnie są. Wynika to z wielu kwestii, ale najważniejszą myślę, że są wartości, czyli to, co dla każdego z nas jest ważne na co dzień, żeby czuć się dobrze w miejscu, w którym jesteśmy.
Ale czy firmy rekrutując, czy spotkałeś się z taką praktyką, że firmy, które rekrutują pracowników, w jakiś sposób to weryfikują w procesie rekrutacji, właśnie żeby to dopasowanie ze względu na wartości było jak najlepsze? Czy nie zdarza się to?
Wiesz co, zdarza się. Są próby, oczywiście lepsze lub gorsze. Druga rzecz jest też taka, na ile wartości firmowe są tymi, które są napisane na kartce papieru czy powieszone na plakacie na ścianie, a na ile są tymi, które rzeczywiście obowiązują. Więc mamy tutaj kilka takich warstw, które mogą, na każdej z nich możemy, wiesz, gdzieś polec. W związku z tym też ciężko jest, bo Filip, wiesz, jest taka kwestia, że bardzo mało z nas, ludzi, po prostu faktycznie sobie siada i te wartości sprawdza, jakie one w nas są. Możemy to w jakiś sposób czuć, ale dopóki sobie tego nie zrobimy, tak naprawdę nie przepracujemy z tego, co dla mnie jest ważne dzisiaj, w 2024 czy 2025 roku, bo to też jest zmienne w czasie, no to możemy tylko nam się wydawać, że tam będzie fajnie, bo nam zależy, bo chcemy, bo szukamy, jesteśmy zdesperowani czy cokolwiek, więc warto zdroworozsądkowo i chłodno do tematu podejść i po prostu zrobić swoją pracę i zobaczyć, jakie mamy wartości.
Mhm. No dobrze, czyli jeżeli mamy osobę, która rozpoczyna nową pracę i na początku wszystko jest super, no bo jest motywacja, jest ta ekscytacja, nowe miejsce pracy, nowe obowiązki, nowe środowisko, i być może nawet fajna firma, w sensie fajne produkty czy usługi, wszystko, taki zakładam super udany, optymistyczny scenariusz, więc na początku wszystko jest świetnie i po jakimś czasie taka osoba czuje, że no coś tu jest nie tak, to już nie daje mi takiego paliwa, to już nie jest takie ekscytujące. To jest ten moment, że powinienem zwrócić uwagę na wartości, to znaczy, czy wartości powinienem w takiej sytuacji brać jako pierwszą przyczynę mojej obniżającej się satysfakcji z pracy?
Nie. <laughs> Odpowiem przewrotnie, ponieważ nie ma co od razu zwalać na głęboki, głęboki kaliber, warto się przyjrzeć też innym czynnikom. Blanchard już dobrych prawie 50 lat temu opracował tak zwane zarządzanie sytuacyjne, które pokazuje, że każdy z nas, pracowników, współpracowników, przechodzi przez taką krzywą od osoby, która na dwóch osiach, gdzie mamy zaangażowanie oraz kompetencje, no to te dwie współrzędne wzajemnie na siebie wpływają. I tak jak sam powiedziałeś na początku, jest tak, że jesteśmy podekscytowani nowym miejscem pracy, mimo że jeszcze nie znamy realiów, czy nie mamy wiedzy technicznej albo produktowej w danym obszarze. Natomiast z czasem ta ekscytacja nam po prostu opada, bo dowiadujemy się, jak wiele nie wiemy i zagłębiamy się gdzieś też w te struktury firmowe. Więc pierwsze co, to bym zobaczył sobie, na ile po prostu potrzebuję wsparcia w tym, aby się wdrożyć. Być może po prostu brakuje mi, kolokwialnie mówiąc, wiedzy albo trochę głębszego wejścia w struktury firmy. Może to jest tylko taka mała czkawka, ale znowu, to nie chodzi o to, żeby wartości...
Ale to też, poczekaj, bo Blanchard jakby jasno pokazuje, że tam jest bardzo ważna rola menedżera i przechodzimy przez te fazy, gdzie potrzebujemy informacji oraz wsparcia i na początku nie potrzebujemy wsparcia, bo sami jesteśmy naładowani taką motywacją, bo wszystko jest nowe, ale czyli wobec tego jakby druga potencjalna przyczyna poza, albo inna możliwa przyczyna, może nawet pierwsza, zanim dojdziemy do tego, że na poziomie wartości coś się nie zgadza, to jest to, że menedżer nie widzi, że ten jego pracownik nowy przechodzi z tej pierwszej fazy do drugiej i trzeba, on już trochę się doinformował, ale nadal to trzeba kontynuować, ale to jest ten moment, że trzeba go zacząć wspierać.
Tak. Dokładnie.
Inaczej mówiąc, brak satysfakcji może wynikać słabością menedżera, pod którego trafił ten pracownik, który po prostu nie widzi tego, że to jest ten moment, że człowiekowi te jego naturalne skrzydełka trochę tam opadną, to z czym wszedł ta energia i potrzeba go tam trochę, że tak powiem, podeprzeć.
Dokładnie tak.
Zgadza się. Naturalne zaangażowanie spada, a takie poczucie tego, że nadal bardzo mało wiem i potrzebuję pomocy, bardzo rośnie. To jest taki moment kryzysowy, w którym to wsparcie menadżera czy innego eksperta firmowego, który może się zaangażować w dalsze nasze wdrażanie, jest bardzo istotne. Natomiast wracając do wartości, to nie jest tak, że wtedy patrzymy na wartości, to jest ten moment, tylko wartości powinny w ogóle być na samym wejściu już dla nas bardzo istotne. Czyli z jednej strony nie poddawać się chwilowej czkawce i od razu uciekać do grubego kalibru, że w tej firmie to nie, nikt mnie tutaj nie lubi, tak naprawdę muszę już od razu szukać pracy, bo to jest, wiesz, bieganie z siekierą na komara, ale z drugiej strony te wartości od początku samego powinny być z nami i powinniśmy być świadomi na każdym etapie selekcji, wyboru firmy, rekrutacji do firmy czy wdrażania do niej, gdzie my z tymi wartościami jesteśmy. To, co jest ciekawe w wartościach, jak sobie zrobimy proste, ale niełatwe ćwiczenia, aby je określić, to ja bardzo lubię, żeby przed każdą decyzją zawodową czy jakąkolwiek inną, projektową, relacyjną, zrobić sobie tak, że przepuszczasz przez filtr swoich wartości tą decyzję. I metaforycznie przy każdej wartości może zapalić się lampka, zielona, żółta lub czerwona. I po przepuszczeniu decyzji przez każdą z tych wartości, na przykład czy ta decyzja, którą chcę podjąć, jest zgodna z moją wartością, którą jest rodzina, albo odpowiedzialność, albo rozwój, albo wolność. I wtedy wiemy, jaki kolor lampki się zapala i automatycznie w bardzo fajny sposób jesteśmy w stanie podejmować decyzje szybciej i łatwiej i wiedzieć, czy to, na co się decydujemy lub musimy się decydować, bo czasami nie mamy wyjścia, jak dużym kompromisem będzie określone lub jakim nie.
No dobra, i teraz pytanie jest takie, czy <clears throat> ludzie, którzy mają świadomość tych wartości, albo którzy być może jeszcze mają, nawet jeżeli nie nazywają ich wartościami, to jakieś swoje reguły czy zasady życiowe, właśnie którymi się kierują przy podjęciu decyzji, tych szczególnie dla nich ważnych zawodowo czy prywatnie, to jak sądzisz, jak dużym czy lub jak sądzisz lub jaką posiadasz wiedzę w tym kierunku, jak często zdarza się, że sami sabotujemy to, bo gdzieś naginamy te wartości, czy jakby przekraczamy tą granicę, no bo na przykład wszystko się zgadza, ale w jednym punkcie tak się trochę nie do końca zgadza, to sobie myślę, a to nie szkodzi, będzie dobrze, a potem pół roku czy rok później, na przykład w tej innej pracy, jednak się okazuje, że to za bardzo boli i że nie jest dobrze, mimo tego, że to było bardzo malutkie ustępstwo wobec tego, co sobie kiedyś postanowiłem. Czy takie sytuacje się zdarzają?
<laughs> Oczywiście. To jest zabawne, chociaż nie jest śmieszne, bo żyjemy w kulturze, w której osoby, które zbyt często lub szybko zmieniają pracę, niezależnie od powodów, są uważane przez rekruterów za tak zwanych skoczków i to jest negatywne zjawisko. Mimo tego, że na przykład akurat mieliśmy strasznego pecha i w dwóch czy trzech ostatnich miejscach pracy naprawdę było źle i żeby zachować integralność ze swoimi wartościami, musieliśmy to zmienić.
Ale jest to postrzegane jednoznacznie negatywnie. I w drugą stronę są osoby, które przebywają czy są w pracy przez 10, 15, 20 lat, nawet jeżeli zmieniają w jakimś tam stopniu stanowiska. I tam też możemy w jakiś sposób zasiedzieć się albo przestać się rozwijać już po kilku latach. Natomiast w rekrutacji zazwyczaj tego typu osoby są oceniane bardziej pozytywnie niż te, które często zmieniają miejsce pracy. I zdecydowanie przy tym drugim rodzaju pracowników jest tak, że najczęściej ignorujemy pewne sygnały, które do nas płyną. Ja taką analogię sportową lubię, bo też mam okazję pracować z sportowcami, że nasze ciało, w tym przypadku metaforycznie, daje nam tylko dwa rodzaje sygnałów. Tak delikatne, że bardzo łatwo je zignorować, a później już tak silne, że nie jesteśmy w stanie już nic z tym zrobić. Nie ma nic pomiędzy. Więc albo nauczymy się wyczuwać te delikatne sygnały, które do nas płyną, że być może coś jest nie tak i warto coś z tym zrobić, albo dostaniemy już takiego mocnego strzała, z którym będziemy musieli sobie dużo dłużej radzić. Więc jakie to mogą być rzeczy, bo to pytałeś, to mogą być bardzo różne rzeczy. Być może mamy pracę stacjonarną i męczymy się przy pracy przy biurku, być może to jest praca bardzo powtarzalna, jakaś rutynowa, być może kontaktu z ludźmi jest za mało albo za dużo. Być może po prostu nasze kompetencje już nie są wystarczające, albo my chcemy iść dalej i nie chcemy już z nich korzystać, chcemy coś zmienić, więc tych powodów jest naprawdę całkiem sporo.
Okej. No dobra, no i jeżeli dochodzimy do tego punktu, że jakby przypatrujemy się różnym sygnałom czy różnym okolicznościom, które wpływają na satysfakcję i dochodzimy do tego punktu, że może to są wartości albo warto temu się przyjrzeć. Zakładam, że jest to osoba, która tego nie zrobiła na początku procesu rekrutacyjnego czy gdzieś jeszcze wcześniej, no i jest w jakiejś tam pracy, z której nie jest specjalnie zadowolona, to co wtedy? Jakby na ile, co możemy zrobić, żeby poszukać na przykład, po pierwsze jakby znaleźć swoją nową perspektywę na siebie i na tą obecną pracę, żeby nie zaczynać od tego, że rzucam papierami i muszę natychmiast szukać nowej pracy, ale jakby spojrzeć na siebie, jakby co mogę wykonać, jakiego rodzaju pracę nad sobą, czy żeby przede wszystkim dobrze się zdiagnozować, zidentyfikować, co mnie tak naprawdę boli. I czy to jest osiągalne, bo czasami może boleć coś, <laughs> czego nigdzie nie dostanę, tak?
Super pytanie, bo w tym wszystkim warto pamiętać jeszcze o tym, zanim rzucimy papierami, że najważniejsze w tym procesie, abyśmy odczuwali tę satysfakcję z pracy, jest komfort, choćby do tego, aby ją znaleźć. Komfort czasowy, komfort finansowy i komfort emocjonalny.
Czasami możemy poczuć dużą ulgę, jeżeli jesteśmy w miejscu pracy, w którym czujemy się po prostu źle z różnych powodów. Natomiast po tej uldze przychodzi takie otrzeźwienie, że co teraz, w którym kierunku, kiedy, jak szybko uda mi się to znaleźć. Niestety jest tak, że znalezienie pracy nie zależy w 100% od nas, bo tę decyzję podejmuje druga strona, czy będzie chciała z nami współpracować, nawet jeżeli my będziemy chcieli. Możemy nie chcieć i wtedy to jest nasza decyzja, ale jeżeli chcemy gdzieś być, no to tak to właśnie działa. Więc mówiliśmy dużo o wartościach, to jest punkt wyjścia, natomiast ten komfort, o którym przed chwilą wspominałem, jest nam bardzo, bardzo potrzebny do tego, abyśmy mogli w spokoju zastanowić się i zbudować, uwaga, tutaj bardzo trudne hasło, tak zwaną swoją tożsamość zawodową. O co chodzi? Chodzi o to, żebyśmy na bazie paru ćwiczeń czy narzędzi zobaczyli, z czego jesteśmy zbudowani, co nie tylko lubimy robić dzisiaj, ale też co potrafimy robić. Zbudowali swój profil umiejętności i nazwali trochę też sens naszej kariery zawodowej, niezależnie od tego, czy chcemy dalej pracować etatowo, na kontrakcie, na zleceniach, być freelancerem, czy nawet myślimy o jakiejś swojej działalności gospodarczej. To wszystko ma za zadanie sprawić, że w sposób świadomy będziemy działać dalej, ale żeby to zrobić, potrzebujemy czasu, potrzebujemy komfortu, aby móc w spokoju zastanowić się na to, gdzie, w jakim momencie teraz jestem i co będzie dla mnie najbardziej satysfakcjonujące w kolejnych latach.
Czyli lepiej szukać pracy, mając pracę, a nie będąc w pośpiechu, kiedy oszczędności się kończą, bo to ludzi podminowuje i powoduje, że tę pracę znaleźć po prostu trudniej, tak? Albo że ten czas wydaje się, że szybciej ucieka.
Tak, no wiesz, są specjaliści, tak, są osoby bardzo doświadczone, z zbudowaną potężną poduszką finansową, które mogą sobie pozwolić na lata poszukiwań i to jest okej, nie chcemy wrzucać wszystkich do jednego wora, ale koniec końców nasza głowa lubi nam płatać różnego rodzaju figle i prędzej czy później nasze poczucie sprawczości i wartości zacznie po prostu spadać z każdą kolejnym działaniem tak naprawdę, a ponieważ rekrutacja to jest czysta statystyka, jeżeli 50, 100 czy 200 czy 500 osób wysyła CV na jedną ofertę, no to zwycięstwa może być tylko jeden, trochę jak w sporcie, więc porażka jest wpisana trochę w ten proces poszukiwania.
Tak, jak w drabince tenisowej. Na wielki szlem przyjeżdża 128 zawodniczek, a wygrywa Iga Świątek. Miejmy nadzieję.
Trochę tak, trochę tak.
Miejmy nadzieję, co będzie w nowym sezonie. Wobec tego powiedziałeś, że tworzenie tej tożsamości zawodowej to jest seria paru ćwiczeń. One są trudne, wymagają jakichś narzędzi, jakiegoś wsparcia. Czy trzeba usiąść z białą kartką i zastanowić się, czego ja chcę od życia?
Czy jest to jednak trochę bardziej ustrukturyzowane?
Wszystko po trochu. Jest to trochę bardziej ustrukturyzowane, ale koniec końców sprowadza się do tego, abyśmy rzeczywiście przelali w sposób ustrukturyzowany nasze myśli na papier wirtualny czy faktyczny. Każdy jest w stanie to ze sobą zrobić, bo narzędzia nie są tutaj jakby wyjątkowe w żadnym kącie, ale ich konfiguracja oraz wnioski z nich wyciągane oraz to, jakie pytania do nich są zadane i odpowiedzi, które są usłyszane, są już wyjątkowe. Ten proces ma swoją strukturę. Ja miałem okazję przez te wszystkie lata pracy z klientami ten proces doskonalić wielokrotnie i przepoczwarzać go. I mam takie poczucie, że teraz on po prostu jest w stanie dowieść to, co obiecuje, czyli zbudowanie swojej tożsamości zawodowej i byciem gotowym do skutecznego poszukiwania swojego miejsca na rynku pracy.
Okej, czyli to jest jakby dojście do tego punktu, że ja posiadam tą tożsamość zawodową, to znaczy nie tyle posiadam, bo podejrzewam, że każdy ją posiada, tylko że jakby ona jest uświadomiona, bo wykonam serię jakichś zadań czy ćwiczeń i dzięki temu będzie to jasno określone, czyli będę się kierował rzeczami, które tam się pojawiły, bardziej świadomie szukał pracy. Czy to jest taki element, który szczególnie jest ważny dla osób, które rozważają znalezienie pracy, czy również dla takich, które na przykład gdzieś już pracują, nie wiem, 5-10 lat i to by mogło im pozwolić właśnie nie być w takiej sytuacji, że nagle tracą ten sens i czują, że muszą szukać sobie nowej roboty, tylko tak jakby przedłużyć ich satysfakcję w obecnej pracy, zakładając, że jest okej, no ale żeby jakby ta satysfakcja z czasem nie opadała.
Tak, to jest też bardzo ważny punkt. Ja miałem okazję pracować w jednych ze swoich współprac z dobrym znajomym, który ma firmę w branży IT, niewielką, kilkudziesięciu pracowników. I tam w toku naszych rozmów doszliśmy do ciekawego wniosku, że ludzie często rezygnują z pracy, zwłaszcza w tych obszarach, w których jeszcze wcześniej było to w miarę łatwo znaleźć, z taką zbyt dużą łatwością, mówiąc, że na przykład tutaj się już nie rozwijam, już nie ma ciekawych projektów, nie ma ciekawych zadań, ale trochę jest tak, że tą odpowiedzialność za to, żeby było ciekawie, jest rozłożona, nie wiem czy równo, bo to można się o to kłócić, pomiędzy pracodawcą i pracownikiem. To znaczy, że w mojej gestii też jest poszukać sobie takich przestrzeni, w których mógłbym się dalej rozwijać, zobaczyć, jakie zadania inne mogą być dla mnie ciekawe. I w tym też ta tożsamość zawodowa może pomóc. Zwiększam swoją samoświadomość, dzięki temu zauważam więcej możliwości, również w tym miejscu. Nie zawsze zmiana, wiesz, i ucięcie gilotyną głowy jest najlepszym wyjściem. Po prostu czasami możemy w ramach obecnej sytuacji również znaleźć jakieś rozwiązanie, zmienić dział, zmienić obszar, zmienić specjalizację, zmienić zespół, zmienić projekt i zobaczyć, czy gdzieś indziej będzie dla mnie równie ciekawe. Taka obawa, która często u ludzi występuje, jest, że dobra, no to znowu stanę się juniorem, znowu spadną moje gdzieś tam zarobki. To jest pewne ryzyko, które być może trzeba będzie krótkoterminowo ponieść, ale pytanie, co jest w tym wszystkim najważniejsze, co jest tym takim twoim głównym celem, nie tym celem za miesiąc czy za trzy, tylko takim prawdziwym, czy jest to gra warta świeczki i w tym zważeniu tych argumentów również pomagają te narzędzia.
No to ten punkt widzenia mi się bardzo podoba, że to jest jakby taki kierunek zachęcający do wzięcia większej odpowiedzialności za siebie, za tą pracę i za to nawet jakby nawigowanie w tej przestrzeni, w tej konkretnej firmie, czy na tym konkretnym rynku, na którym ktoś jest, bo no tak, dlaczego pracownik nie miałby możliwości zmieniać swoją rolę? Zresztą ja mam osobiście, ja mam takie doświadczenie, że pracując w jednej firmie zmieniałem swoją rolę 3 razy i to właśnie wynikało z jakiegoś połączenia potrzeb i zainteresowań moich. To znaczy gdzieś w którymś momencie czułem, że chciałbym robić coś nowego, ale to widziałem, jakby wiedziałem, czym jest to coś nowego i te propozycje akurat tam szczęśliwie były pozytywnie odbierane. Na zasadzie ta organizacja stwarzała tą możliwość i powstawały nowe stanowiska pod to. Trochę na zasadzie eksperymentu, na zasadzie dobra, chcesz się zajmować tym, bo uważasz, że tak będzie dla tej firmy lepiej, dobrze, to spróbujmy. Na tej zasadzie. I więc to było bardzo fajne. No ale byliśmy firmą, która eksperymentowała i testowała bardzo, bardzo dużo, więc to było naturalne. Ale podoba mi się to, co mówisz, że rolą pracownika jest jakby zwiększyć tą swoją sprawczość, czy to poczucie sprawczości i też wziąć trochę więcej odpowiedzialności za to. Jak chcesz być szczęśliwy w pracy, to stwórz sobie taką pracę, która tą satysfakcję będzie ci dostarczać, a nie czekaj, że ci z nieba spadnie. Jak trafisz na mądrego menedżera, to on po prostu nie będzie ci robił, nie będzie ci stawał na drodze, tak?
Pięknie powiedziane. I czasem to jest najważniejsze.
Tylko
Znowu analogia sportowa. Najlepsi trenerzy, najlepsze drużyny to są tacy, którzy nie przeszkadzają drużynie grać. I to już jest wystarczające, nie? Nawet nie muszą mi specjalnie pomagać, ale byle nie przeszkadzali. To jest już bardzo dużo.
Super, super wniosek na koniec. Wielkie dzięki za rozmowę. Mam nadzieję, że wysłuchał tego ktoś, kogo to trochę podniesie na duchu albo pomoże mu spojrzeć na nowo na swoją karierę i ruszyć do przodu. Wielkie dzięki, Radek.
Dzięki serdeczne, Filip. A wszystkich, którzy chcieliby coś trochę więcej, to zapraszam na swój profil. Poznajmy się, pogadajmy, zobaczmy, czy jest potencjał do współpracy.
Dzięki. Hej.
Cześć.